Propagandy, którym uległam. Widziałam dużo takich i TikToków, więc zainspirowałam się i teraz wam opowiem o propagandach, którym uległam z internetu. Pierwszą rzeczą Sonny Angels. Naprawdę, ja je kupowałam, ale ja nie wiem, po co ja je kupowałam. E, kupowałam sobie dwa na Shein i dwa na Starówce w Warszawie w sklepie z pamiątkami. Drugą rzeczą są na pewno Labubu. Jest taka sama sytuacja jak z e, Sonny Angels. One mi się nie podobały. One są brzydkie, one mnie przerażały w ogóle. Ale kupiłam. Co prawda podróbę w Zamościu na rynku. Ale kupiłam. Mam. Mam Labubu, a, a nie podobały mi się w ogóle. Ale mam. Numer trzy. Stanley Cup. Co prawda mam podróbę Stanley Cupa, tą z Rossmanna, tą, którą wszyscy dobrze znają. Ale ją mam. Numer cztery. Wiralowe kosmetyki z TikToka. Ale tego polskiego raczej, bo na zagranicznym nie widziałam jeszcze. E, między innymi są to kropelki brązujące z Essence, Sky High, kredka rozświetlacz z N Y Xa, bronzer z Eveline Cosmetics, rozświetlacz z Eveline Cosmetics, tint z Essence, podobny do tego z Benefitu, paletka z kolaboracją Magdy Pieczonki A O X. Szóstą rzeczą kolorowanki. Te słynne kolorowanki z Cocowayo i z różnych tych innych autorów. Ja mam ich chyba z siedem czy z osiem, nie wiem, naprawdę już przestałam liczyć, ile mam tych kolorowanek, ale tak samo markery. Mam i pędzelkowe, i zwykłe, alkoholowe, wodne. Wodnych mam chyba mały zestaw, po prostu trzydziestu dwóch e, sztuk, a tak to tego jest masa. Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w nowym filmie w piątek o siedemnastej, tak jak zawsze. Pa, pa!